Pewnego dnia, gdy nauczał w świątyni i głosił Ewangelię, podeszli wyżsi kapłani i nauczyciele Pisma wraz ze starszymi i pytali go. Powiedz nam, jakim prawem to czynisz? Kto ci dał taką władzę? On im odpowiedział. I ja was o coś zapytam. Powiedzcie mi, czy chrzest Jana pochodził z nieba czy od ludzi. Oni zastanawiali się i mówili między sobą, jeśli powiemy z nieba, to nas zapyta, czemu więc nie uwierzyliście mu? A jeśli powiemy od ludzi, to cały lud nas ukamienuje, gdyż wszyscy są przekonani, że Jan był prorokiem. Dlatego odpowiedzieli: Nie wiadomo skąd. Wtedy Jezus im odrzekł: To i ja wam nie powiem, jakim prawem to czynię. Wtedy opowiedział ludowi tę przypowieść. Pewien człowiek zasadził winnicę, wydzierżawił ją rolnikom i wyjechał na dłuższy czas. Gdy nadeszła odpowiednia pora, posłał do dzierżawców sługę, aby dali mu należną część plonu winnicy. Jednak dzierżawcy pobili go i odprawili z niczym. Ponownie wysłał innego sługę, oni i tego pobili, znieważyli i odprawili z niczym. Wtedy posłał jeszcze trzeciego. Także i tego poranili i wyrzucili. Wówczas pan winnicy powiedział, co mam zrobić? Wyślę mojego umiłowanego syna. Tego chyba uszanują. Lecz gdy dzierżawcy go ujrzeli, mówili między sobą, to jest dziedzic, zabijmy go, aby dziedzictwo stało się nasze. Wrzucili go więc poza winnicę i zabili. Co teraz uczyni im pan winnicy? Przybędzie i wytraci tych dzierżawców, a winnicę oda innym. Gdy to usłyszeli, zawołali: Przenigdy. On zaś spojrzał na nich i powiedział: Cóż więc znaczy to, co napisano? Kamień, który odrzucili budujący, stał się kamieniem węgielnym. Kto upadnie na ten kamień, roztrzaska się. A na kogo on spadnie, ten będzie zmiażdżony. W tej godzinie nauczyciele pisma i wyżsi kapłani próbowali go pojmać, lecz bali się ludu. Zrozumieli bowiem, że powiedział tę przypowieść przeciwko nim. Śledzili go więc i nasyłali szpiegów. Ci, udając sprawiedliwych, mieli go złapać za słowo. A potem wydać władzy urzędującego namiestnika. Zapytali go. Nauczycielu, wiemy, że to, co mówisz i czego nauczasz, jest słuszne. Nie zważasz na opinię, lecz nauczasz drogi Bożej zgodnie z prawdą. Czy wolno nam płacić podatek cesarzowi, czy nie? Lecz ono rozpoznał ich podstęp i odparł. Pokażcie mi denara ją ma podobiznę i napis, odpowiedzieli cesarza, wtedy powiedział do nich: W takim razie oddajcie cesarzowi co cesarskie, a Bogu to, co boskie. I nie zdołali go złapać za słowo w obecności ludu, zamilkli więc zdumieni jego odpowiedzią. Wtedy przyszli niektórzy z saduceuszów którzy twierdzą, że nie ma wstania, i zapytali go – Nauczycielu, Mojżesz tak nam napisał, jeśli ktoś żonaty umrze bezdzietnie, to jego brat niech poślubi wdowę i da potomstwo swemu bratu. Otóż było siedmiu braci. Pierwszy ożenił się i umarł bezdzietnie, potem drugi i trzeci ożenił się z wdową i podobnie następni aż do siódmego. Lecz nie pozostawili po sobie potomstwa i pomarli, po nich umarła i ta kobieta. Gdy nastąpi zmartwychwstanie, którego z nich będzie żoną, siedmiu bowiem miało ją za żonę. Jezus im odpowiedział. Dzieci tego świata żenią się i za mąż wychodzą. Lecz ci, którzy zostają uznani za godnych osiągnięcia wieczności i powstania martwych, ani nie żenią się, ani za nie wychodzą. Gdyż już nie mogą umrzeć, są bowiem równi aniołom i jako uczestnicy zmartwychwstania są synami bożymi. O tym zaś, że umarli wstają, zaznaczył także Mojżesz w opowiadaniu o krzewie. Nazywa tam Pana Bogiem Abrahama, Bogiem Izaaka i Bogiem Jakuba. Przecież Bóg nie jest Bogiem umarłych, ale żywych. Wszyscy bowiem dla Niego żyją. W odpowiedzi na to niektórzy z nauczycieli przypisma przyznali: Nauczycielu dobrze powiedziałeś, i już nie mieli odwagi o nic go pytać. Powiedział do nich: Jak można mówić, że Chrystus jest synem Dawida? Przecież sam Dawid mówi w Księdze Psalmów. Pan powiedział do mojego pana: Usiądź po mojej prawej stronie, aż położę twych wrogów jako podnóżek pod twoje stopy. Skoro Dawid nazywa go panem, to jak może on być jego synem? Podczas gdy cały lud słuchał, powiedział do swoich uczniów: Wystrzegajcie się, nauczycieli pisma, chętnie chodzą w wytwornych szatach. Lubią pozdrowienia na placach, pierwsze krzesła w synagogach i honorowe miejsca na ucztach. Obiadają w domy wdów i dla pozoru długo się modlą, spotka ich bardzo surowy wyrok.